Dzień dobry, moi drodzy z Polski. Byłam właśnie u Ali na paznokciach. W ogóle my wczoraj bardzo późno wróciliśmy, znaczy przyjechaliśmy, bo tak naprawdę zanim dotarliśmy do domu, to była druga w nocy. Tak więc y, dzisiaj spaliśmy bardzo długo. Ja miałam paznokcie na czternastą i tak wyrobiliśmy się na styk. Ale młody został z dziadkami, tak więc jest zadowolony. Ja tym bardziej. No teraz jedziemy jeszcze pewnie do paczkomatu. Czekam na męża, aż mnie odbierze. Jedziemy do paczkomatu odebrać jedną paczkę, a potem to nie wiem, co będziemy robić. W sumie jeszcze nie zaplanowaliśmy. Taki, powiedziałabym, że bardziej ten wyjazd na spontanie, ale nie do końca, bo jednak kilka rzeczy mamy w planach. No ale to mam nadzieję, że będę miała okazję wam pokazać. I wiem, że to tło może nie jest najbardziej atrakcyjne, ale tu jest przynajmniej trochę mniej wieje, bo dzisiaj jest bardzo, bardzo zimno. Jak na to, co, do czego ja jestem <laughs> przyzwyczajona ostatnio. Od jakiegoś czasu na Instagramie pokazywałam wam się w, z tymi słuchawkami. To są, widzicie, słuchawki te takie douszne, bezprzewodowe. I one są z marki Tronsmart. Ja wcześniej miałam inne, które kupił mi mój mąż, ale niestety kształtem były zupełnie <laughs> niedopasowane do moich uszu. Jeżeli chodzi o słuchawki douszne, to ja mam bardzo często taki problem. I zwyczajnie mi wypadały. Bardzo mnie to denerwowało, bo wiecie, jak jest słuchawka na sznurku, no to się jej nie zgubicie, a taką łatwo zgubić. Dostałam właśnie propozycję przetestowania tych słuchawek i testowałam je sobie po pierwsze na spacerach z synem, ale ja to podczas tego tak delikatnie naprawdę miałam je okazję przetestować podczas naszego wczorajszego lotu. Okazało się, że jakby lot mieliśmy trudny, generalnie nasz syn y, tym razem nie zniósł tego tak dobrze, chyba po prostu miał jakieś boleści, bo krzyczał przez dwie godziny i nie byliśmy go w stanie niczym uspokoić. Bardzo współczułam wszystkim, którzy z nami lecą, bo naprawdę stawaliśmy na rzęsach prawie, a i tak nic nie działało. No ale nieważne. Te pół godziny, które, które <laughs> mieliśmy spokoju, kiedy on udało się go uśpić, no to oboje zapodaliśmy sobie muzykę i, i właśnie włożyliśmy sobie słuchawki. I powiem wam szczerze, że pierwszy raz miałam takie doświadczenie, żebym prawie kompletnie nie słyszała z samolotu, ponieważ te słuchawki są tak wygłuszające. Dodatkowo przez to, że one mają inny kształt, dlatego że ja wam zaraz pokażę. One mają, widzicie, te gumki tutaj, więc one nie są tak jak chociażby te do iPhone'a typowe, całe plastikowe, tylko właśnie dzięki tym gumkom one mi z uszu nie wypadają. Dodatkowo fantastycznie wygłuszają wszystkie dźwięki, które są gdzieś tam dookoła.
Mają jakieś tam trzy tryby, w ogóle można na nich, z tego co czytałam, dwadzieścia godzin nawet e, słuchać muzyki. No ja jestem nimi zachwycona. Je możecie spokojnie zamówić na Allegro, bo oni w ogóle mają swój sklep na Allegro i to taki, że chyba one będą w przeciągu dwóch dni, nie trzeba na nie czekać Bóg wie ile, żeby, żeby do Was przyszło i spokojnie też chyba to działa w smarcie. Tak więc no ja serdecznie polecam, bo to są, no w tym momencie ja przerabiałam trochę tych słuchawek takich dousznych wcześniej już jeszcze jak mieszkałam w Polsce i żadne nim się nie sprawdziły tak dobrze jak te, bo e, zawsze się na jakimś etapie rozłączały, nie mogłam ich potem z powrotem połączyć z moim telefonem, dodatkowo wypadały mi z uszu, a te są idealne. Z tego co mi się wydaje, występują też w białym kolorze, jeżeli czarny Wam nie odpowiada, tak więc możecie sobie też zamówić białe. No ale ja serdecznie polecam. Dodatkowo są też wodoodporne, więc nic się Wam z nimi nie stanie i naprawdę nie czuć je, jak się je nosi długo. Więc no mówię, dla mnie to było bardzo, bardzo ważne. Jak na razie to są, to jest najlepszy model, jaki miałam do tej pory okazję testować, a ja tak sobie policzę, to w sumie to już chyba moje piąte słuchawki tego typu. No i zdecydowanie te wygrywają z wszystkimi innymi. Jesteśmy w moim starym, starym pokoju ze starą kanapą i starymi <laughs> niebieskimi ścianami. Chciałam wam pokazać, bo przyszła moje zamówienie, przyszła, przyszło moje zamówienie z Selfie Room. Zamówiłam sobie sukienkę z kolekcji Karoliny. Mówiłam wam o tym na Instagramie i zaraz ją będę mierzyć. To jest model Caro w tym takim pięknym niebieskim kolorze. On musiał być mój po prostu. E, I zaraz przymierzę e, i wam powiem, jakie mam wrażenia. Natomiast e, może po prostu pokażę wam na jakimś innym filmie ją bardziej w całości, żebyście mogli ocenić. No a teraz szybko mierzę. Kurczę, no nie mam wam jak pokazać. Jakbym się nie nagrywała, to jest jak z drona, ale powiem wam szczerze, cukierek jest boska, bardzo mi się podoba. Karo, serdeczne gratulacje, chyba zaraz normalnie aż nagram storkę na, na Instagrama, bo naprawdę jest tak wygodna. Ten materiał jest tak przyjemny. Ja kocham ten kolor. Ja nie wiem, czy on pasuje do mojego typu urody, <laughs> ale kocham ten kolor. Bardzo mi się podoba. I jest super, bo jest taka, że pomimo, że to jest kopertówka, to się tutaj nic nie rozchodzi. Długość jest fajna. Mega sztos. Na pewno muszę mieć do niej obciskające gacie, bo wiadomo, ale poza tym piękności, bardzo mi się podoba.
Powiem wam, że jestem w szoku, bo kiedyś te file to potrafiły kosztować takie, no to nie są te dokładnie co ja mam, ale potrafiły kosztować po pięć stów, a tutaj można fajne, duże file kupić za dwie. Patrzcie, jakie słodziaki. I to chyba nawet w rozmiarze naszego syna, no ale on jeszcze nie chodzi, więc szkoda mu skupować, bo mu stopa urośnie i nie założymy. Wszystkich świętych przeszło. I mamy już świąteczne, ładne te szklanki. Młody śpi, to co mogą robić jego rodzice? Jeździć na zakupy po nocy do M jeden. <laughs> Także, ale powiem, że po prostu masakra. Tyle rzeczy nam stwierdzamy, że się przydaje i kolejna stówka i kolejna, ale e, buty są bardzo tanie w C C C. Jestem w szoku, w jakiej są cenie. Bardzo się opłacało, więc mój mąż sobie kupił buty. Ja no kupowałam rzeczy w Actionie oczywiście, a jakże, więc paczka będzie na pewno sroga z powrotem do Irlandii. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym dniu. Powiem wam, że ta moja grzywka to jest po prostu jakiś hit. Zostałam w aucie, bo nam się Gluciński uśpił troszeczkę. A jesteśmy teraz pod urzędem. Będziemy odbierać jedne dokumenty, a potem jedziemy do drugiego urzędu, ponieważ musimy odebrać mój nowy dowód. Udało mi się złożyć wniosek jeszcze jak byliśmy zaraz po ślubie i teraz, teraz muszę odebrać po prostu nowy dowód, żebym mogła sobie wszystkie inne dokumenty pozmieniać. Także to mamy dzisiaj w planach. Jedziemy też na rodzinny obiad. No generalnie mamy bardzo napięty grafik. Powiedziałabym, że grafik jest napięty jak plandeka na żuku. I chciałam sprostować jedną informację z wczoraj. Nie wiem czemu, cały czas mówiłam, że jesteśmy w C C C, a byliśmy w Deichmannie, także yy, polecam Deichmanna. Założyliśmy sobie też przy zakupie, bo mój mąż kupił sobie buty, yy, założyliśmy sobie kartę i dzięki temu mieliśmy dziesięć procent zniżki na pierwsze zakupy, więc w ogóle już nam yy, środek do impregnacji tych butów, bo były takie zamszowe, yy, wyszedł nam praktycznie za darmo, także jesteśmy bardzo zadowoleni. No Boże, jak on śpi. <laughs> Aż normalnie jestem pod wrażeniem, tak go wymęczyliśmy dzisiaj. A to dopiero początek dnia.
Dzień dobry moi drodzy, w kolejnym dniu, jak widzicie, e, znaczy mieliście małe przebitki, ale takie mini, mini od fryzjera. Jestem już po, mam dużo krótsze włosy, ale po roku czasu, no to one wymagały niestety troszeczkę ścięcia. A teraz jedziemy, mamy taki kolejny rodzinny dzień. Wczoraj też nie dużo mnie było, ale mamy kolejny rodzinny dzień, dlatego że dzisiaj mamy drugą roczkową imprezę naszego syna, tak więc jedziemy właśnie na obiad, żeby poświętować z rodzinką em, ten wyjątkowy czas tak naprawdę. Jesteśmy już po imprezce, jest no i taki bardzo późny wieczór, bo jest po szóstej, ale nie mogę się przyzwyczaić do tych włosów, przepraszam, cały czas je dotykam. E, ale młodego trochę przecioraliśmy, taka jest prawda. E, I przyjechaliśmy, to on już zasnął, przepakowaliśmy go <laughs> tylko do łóżeczka i do śpiochów i śpi. Ja się teraz też muszę rozebrać, bo tak jak mówiłam, tak zrobiłam. I byłam dzisiaj w tej sukience Karoliny, która jest ekstremalnie wygodna. Ja ją Wam tak polecam, się w ogóle sama zastanawiam, czy nie dokupić sobie jeszcze, jak już się oczywiście pojawi, bo na razie z tego co wiem, to wszystko jest wyprzedane. Może jakiegoś innego koloru, bo to jest po prostu tak rewelacyjna rzecz. I nie mówię tego tylko dlatego, że Karolina jest mi bliską osobą od wielu lat, ale to jest naprawdę bardzo dobry produkt w bardzo dobrej cenie i polski produkt, co wiem, że dla, z niektórych, dla niektórych z Was jest bardzo ważne. Także subcio, czułam się w niej rewelacyjnie, jest hiperwygodna i polecam. Z całego serca polecam. Dobry wieczór. Czy właśnie jest niedziela? Być może. I czy właśnie jedziemy na Furiozę? Zdecydowanie tak. E, robiłam taką... Ojeju, jak tu buja. Robiłam to... Witamy w Częstochowie. E, robiłam jakiś czas temu ankietę na Instagramie. Czy uda mi się męża wyciągnąć na Furiozę? Jedna trzecia z Was nie wierzyła w moje możliwości negocjacyjne. A tu proszę. I jedziemy się jeszcze spotkać z naszymi znajomymi. Przy okazji młody został z dziadkami. Mamy y, nadzieję, że nie odstawi żadnej, żadnej maniany i nie będziemy musieli na sygnale wracać, ale są duże szanse, że nie, bo świetnie sobie radził już poprzednie razy z nimi, także y, jest godzina czwarta, a jest tak ciemno.
Że to jest akurat rzecz, za którą nie lubię jesieni, no ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz, no. Także lecimy na Furiozę, potem pewnie na, na jakieś szybkie jedzonko. A jutro wybieramy się z samego rana do Warszawy, w której nie było mnie dwa i pół roku. Mnie jak dwa lata. Dostałam... No. Dzisiaj ja nie mogę nagrywać, jak jadę z małżonkiem samochodem, bo on mnie cały czas poprawia i jeszcze po prostu mi to jakieś docinki robi. Mówi, że od tego się ma małżonka, no. Że ja mam małżonka od tego, żeby mi robił docinki. A wy od, od, od czego macie swoich małżonków? Dzień dobry, moi drodzy. Nie odzywałam się do was dwa dni? Nie, przesadziłam. Jeden dzień. W niedzielę wróciliśmy dosyć późno, już nic nie mówiłam, ale powiem wam, że Furioza to jest fantastyczny film, bardzo nam się podobał, bardzo się wszystkim podobał, więc mój mąż nie żałuje, że, dam, że da, dał się mi namówić. No tak więc my polecamy. Mateusz Damięcki, fantastyczna rola, fantastyczna. I nie mówię tego tylko dlatego, że lubię go już od wielu, wielu lat, ale naprawdę pokazał zupełnie jakby inną odsłonę siebie, mega. No i dzisiaj, jakby wczoraj byliśmy w Warszawie, mieliśmy taki dzień, spotkaliśmy się z, z, z Karoliną, z Darkiem, z ludźmi z, z biura, z dziewczynami właśnie i potem jeszcze pojechaliśmy do rodziny mojego męża, więc cały dzień nas nie było, jakoś tak nie bardzo chciało mi się nagrywać. Natomiast dzisiaj już od rana ja załatwiałam sobie sprawy w bankach, bo myślałam, że uda mi się pozałatwiać to internetowo, jeżeli chodzi o wszystkie zmiany te personalne, no ale niestety muszę to zrobić osobiście, tak więc dwa z trzech banków już mam obskoczone, został nam jeszcze tylko jeden, ale teraz wracamy po młodego i jedziemy na sesję zdjęciową świąteczną. Dostaliśmy w prezencie ślubnym voucher na sesję zdjęciową, więc zabieramy młodego i będziemy robić sesję zdjęciową właśnie świąteczną już. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale mam nadzieję, że będzie bardzo fajnie. No a potem jeszcze obskoczymy ten jeden bank. No i już jutro wracamy. Tak, tak szybko zleciał ten tydzień. Dzień dobry, moi drodzy. Z naszego ostatniego dnia w Polsce. Niestety wczorajszy dzień nie ułożył się tak, jak chcieliśmy, a mianowicie okazało się, że nasza sesja zdjęciowa była odwołana, tylko jakoś tak nikt nie raczył nas poinformować. Pani się tłumaczyła, że podobno menedżerka miała to zrobić, no ale nie zrobiła. Tak więc no, jesteśmy troszeczkę rozczarowani tym faktem, bo mieliśmy zaplanowaną sesję świąteczną połączoną z tą sesją na roczek. No, tak więc już po prostu mi się wczoraj nic nie chciało nagrywać. Pojechaliśmy sobie jeszcze szybko do Auchan, w sensie do M jeden na północy.
Tam jeszcze mój mąż kupił sobie drugą parę butów. Dokupiliśmy worek próżniowy, w który zapakowaliśmy ten basen, który dostaliśmy od Karoliny. Tak więc jedna paczka już poszła dzisiaj. Podejrzewam, że będzie u nas za tydzień. Um, natomiast druga nasza paczka z rzeczami, no bo trochę jednak się tych rzeczy nazbierało, a jeszcze czekamy na, na prezent od moich rodziców, który ma przyjść właśnie, który zamówiliśmy młodemu na roczek. On ma przyjść dzisiaj, więc niestety, ponieważ z tym, że, w związku z tym, że jest święto w tym tygodniu, no to już kurier nie może go odebrać w tym tygodniu, musimy poczekać na przyszły tydzień, dlatego następną paczkę będziemy mieć dopiero w przyszłym tygodniu, ale w sumie wyszło nam ponad czterdzieści kilo sióweksu różnego, no ale to nie tylko dla nas, tam są rzeczy, tak więc no teraz się zbieramy, jak widzicie, pakuję tutaj wszystko i będziemy się za jakieś dwie godzinki już udawać na lotnisko w Krakowie.